I wpadłem w latarnię.
Ruszaj.
Wolno jedzie to autko trochę.
Oj, też
Wolno, wolno.
Golf Club Race.
Golf Club Race!
Hejka, ja tu tylko na chwilkę, żeby wam powiedzieć, że dzisiaj od godziny 19 na pewnej purpurowej platformie będzie live, gdzie będziecie mogli wygrać Borderlands 3 i to tyle z ogłoszenia. Miłego oglądania.
No, golfik.
<laughs>
Golf to ja lubię zakładać.
Ale nie taki, jakim bym chciał
Volkswagen Golf.
One Ball Wonder mam
jeździć.
Ej, a ja muszę wam powiedzieć, że
napisane.
No powiedz.
wczoraj oglądałem bardzo fajny polski film.
Jaki?
Nazywał się Jak zostać gangsterem i był
Oglądałem chyba.
O Jezu, ten taki, co
bardzo,
Słyszałem, ale nie oglądałem.
były highlighty, oglądałem połowę chyba tego.
bardzo fajny film.
Tak, naprawdę?
Naprawdę.
To jest na Netflixie?
Tam...
Nie zdarza się...
O!
Tak, bardzo fajny film.
Tak, było na pewno.
Bardzo mi się podobał, ponieważ w końcu można było zrobić...
Nie, wiedziałem.
Jezus Maria, tyle fajnych piosenek tam było, że...
O.
Tak.
Ale powietrze każdy poleciał.
Polecam, polecam.
No tam jest jakby chyba lata
O, o!
Nie no, to wszystko, to jest cały
90.
To się zamknie,
przekrój, cały przekrój.
No, no, no.
panowie.
Fajny.
To się zamknie.
Kto dał radę?
Ja.
Wszyscy.
Ja.
Wszyscy.
To ja też.
<laughs>
Oho.
Tam gra właśnie, tam gra jedna taka...
No i świetnie, Sylo.
A, nieważne.
Pali się!
A gra.
No.
Gra, gra.
Jedna taka fajna aktorka.
Agnieszka Dygan?
Nie.
<laughs> Ona grała
Nie, jedna fajna aktorka, tak.
Ta, niania?
ostatnio w tej Supernianie chyba oglądałem.
Ty! Mi stanęło mi w tym jeziorku!
<laughs> W tym
No widzisz?
O,
jeziorze.
Oho.
Shepard!
O masz.
O!
Shepard, to w filmie tutaj opowiadasz i takie rzeczy teraz.
A, że tam
<laughs>
Jodówka.
jezioro
Było tam
No,
było?
w jeziorze było.
<laughs>
nad jeziorem.
Co jest?
Która minuta ta z jeziorem?
<laughs>
Nie, wiedziałem, że tak to się...
Pietrek.
O man.
No teraz nie...
No ej, panowie.
Ej, teraz nie wyrobię.
Klikaj F-kę i pal gumę stąd, co?
Palewkę, no. A tu trzeba chyba z rozpędu i tak przeskakiwać.
Nie no, jest napisane caution drive slow, no.
Caution Drive Slow masz napisane.
Ły.
Caution. A, okej.
Tak, Drive slow trzeba
<laughs> Tam purkacie.
No
zrobić.
Peee.
<laughs> Drive slow, czyli panewkę.
właśnie, no panowie trzeba, no. Powolutku jedźcie, dokładnie tak.
<laughs> To jeszcze raz powoli pojadę, żeby...
Tak trzeba <laughs> jechać, no.
Dobra.
Powolutku.
Łup.
Powoli, panowie, powoli, z głową.
Powolutku, przede wszystkim.
Ej, jakie fajne to jest.
<clears throat> No wózkiem golfowym jedziesz, wózkiem golfowym
No normalnie.
Dobrze, że
nigdy nie jeździłem.
Ładna mapka taka.
nie innym wózkiem.
Nie jeździłeś jakimś meleksem nigdy, chłopie?
Nie, nie.
Ja też nie.
To ty. No.
Nie, raz jeździłem na okazję. <laughs> Że się, nie chciało nam się iść, tylko nie wiem co to, gdzie to było, w jakim mieście.
Co?
To jakoś by mnie nie zdziwiło przy Sylu, nie
W mieście to
Nie, to w Lublinie
chciało nam się iść.
tylko Kraków.
chyba było, że nie chciało nam się iść z buta, że siadli jakiś dziadeczek, ja było ty, znaczy dzień dobry, podrzuci nas pan, bo nigdy
W Gdańsku chyba można.
Ty!
Ty, znaczy, dzień dobry!
takim nie jeździliśmy.
Co jest?
<laughs> Sylo tam swoje...
A dziadek gada, siadajcie kawałek, mogę was przewieźć. No i się
O kurde.
<laughs>
przejechali. <laughs>
<laughs> Na krzywy ryj pojechali.
No
Fajnie.
Tak, typowy Sylo.
jak? <laughs>
Sylo już jeździł autostopem, a wy? <laughs> No.
<laughs> Meleksem
Jeździłem, jeździłem,
O, szansę.
autostopem to mało kto.
jeździłem. Jak w góry się kiedyś jeździło?
O.
Mhm.
A
Jeździłem.
A ja w jakie góry?
jeszcze może koniem jechałeś.
W duże góry. Wasze góry.
Sylo powinien w góry stołowe pojechać.
Nie, wasze góry tam, Bieszczady.
Wiesz, Sylo browarek, stół, te sprawy.
<laughs> Sylo, no tak.
Na moje ulubione góry.
Sylo był w górach, ale nie wyszedł na żadną górę po prostu.
Nigdy nie byłem na górze żadnej, ja byłem w górze często, w Bieszczadach to ja byłem już x razy.
Ale szkoda, ja bym tak chciał sobie pojechać. Ty no, mam...
Ja w Bieszczadach byłem x razy już, ale nigdy nie byłem typowo w górze żadnej, bo mi się nie chciało.
Fajnie w góry. Polecam.
Jakie
No.
Useless jest
polecasz?
W sumie wiesz co?
chodzenie po górach.
Kilka jest
Lepiej w gry grać, to albo
Ja byłem
fajnych, ale...
browara pić na
za dzieciaka, pamiętam, parę.
Za dzieciaka.
Mi się nigdy nie chciało, nogi bolą, chłopie.
Beskid Sądecki, fajny. Polecam.
Największa góra, na jakiej byłem, to chyba w Przemyślu Kopiec i tak samochodem podjechałem.
<laughs> No bez kitu.
<laughs>
A byłem przy tym.
<clears throat>
Sylo się zmęczył gdzieś tam w którym momencie.
Tak.
Miał takie...
A łobuz podchodził pod tę całą górę od samego początku dosłownie.
Nie, głupi tam podchodził, ja naprawdę nie podchodził.
Siema!
I nie podchodziłem. Ho, ho.
Siema.
Ale tutaj jest tych efektów specjalnych,
I tam trzeba iść, iść.
Siema,
Autem się długo
dźwiękowych.
Shepard.
jedzie, a z buta tam iść to już w ogóle posrało chyba kogoś.
Matko boska.
<laughs>
Jak to w ogóle...
Ej, powiem ci, że zapomniałem, jak się nazywały góry, w których byłem.
Tędy?
Miejscowość nazywała się śmiesznie dosyć, bo Stromowce Niżne.
<laughs> No to zajebista nazwa, nie?
Klitory?
Śmiesznie się nazywał.
Przepraszam.
O, <laughs> Mlekolud tam.
Ała!
No ja tam sobie mielonka.
No, ja też miałem mielonkę przed chwilą.
Aj, aj, aj.
Dobra.
Ło, udało się przepinczować.
O, koszankę. Dobra, jedziemy.
Pinczował jak w Rockecie, co jest?
Jezus, Sylo, ale mrozi.
No.
<laughs> Ej, ale mam teraz spoiler zarąbisty.
Przestań. Nie spoileruj.
Zmyśliło mnie.
Nie spoileruj, gościu.
Nie spoileruj, gości, co?
Chłopie, co ty w ogóle gadasz, nie?
Ej,
Spoilerujesz wyścig.
Do nas.
zdradzić wam mój spoiler?
Nie spoileruj,
Nie.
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 No to nie powiem.
Nie interesuje
No dobrze.
Że jeszcze zdradzasz, no ciekawe co on by o
nas twój spoiler.
No, nie dość, że spoiler, to jeszcze zdradza.
tym powiedział.
No.
Ale przypołowy gość.
No.
<laughs>
Dwie rzeczy przy połowę naraz, no.
No. O Jezusku.
Kitu.
Co mnie tam?
O, drive slow tu jest.
<clears throat>
To jedź powoli, nie widzisz, jak to masz napisane?
No, czyli powolutku, powolutku.
No. No ale
Powolutku, powolutku.
No.
taka prawda, musiałem jechać powoli, bo inaczej
To są dwa kółka.
Nie, jak baran się śpieszysz.
skończę jak...
Siema, Hogaty, przyjechałem do ciebie.
Siema, to ja. Witam.
Siema, to ty.
Siema!
Siema, nie?
Ma.
Aha. I wpadłem w latarnię.
Ruszaj.
<laughs>
Wolno jedzie to autko trochę.
Oj, ty
Wolno, wolno.
Hogaty.
A tak szybko sunęło, byłoby fajniejsze.
No.
Ale ja paletę.
Wzięło się, zesrało dosłownie.
Zesrałeś, tak, dokładnie.
Plus
Do
Zgodzę
jeden.
wody.
się z tb.
Wózek poleciał na drugą stronę.
W tej wodzie Shepard się utopił przedtem.
Tak,
Tak.
Tak?
dokładnie, no tak, no w tej wodzie, tak.
Nie wiem
Już mówiłem.
A, ty dlatego tak zniknąłeś?
jak, ale...
Mówiłem, że na środku jeziora mi stanął.
No.
<laughs> A, to o to chodziło.
Mi się na środku jeziora Shepardowi stanął.
O to chodziło.
Tak.
No tak.
Dobra, ja nie znałem prawdziwego kontekstu twojej wypowiedzi po prostu
Ojejku.
Tata, on nie znał.
wcześniejszej.
Ojejku. <laughs>
O
TF.
Dzięki.
Jezu, nie no.
Miło było.
O.
Że ja tu dla Sheparda zagranie zrobiłem?
Tak. Dziękuję bardzo, doceniam.
No w dupę się w jakieś gówno wpakowałem na środku.
Weź mi zostaw, no.
Ale to skręca słabo, w kręgle normalnie.
Ojej.
Chłopie, ja to skręcam tak samo jak ty słabo.
Ho, tak to mnie skręca.
O, tu drive slow. Dobra, było slow.
O!
Co?
Psycho. Wysrało się,
A już tam
Tam ci gdzieś już daleko do
dobrze.
nowe ciosy Shaolin są ćwiczone?
przodu, gdzie efekty,
Tak,
Tak, tak, tak,
no.
tak, tak, były.
so fast, ciosy Shaolin.
Ale kokso.
Były takie slow ki w sumie
No,
My sobie tutaj z daleka
teraz.
dostał kół od
pooglądamy.
Slow kiki, ha!
Lee Sina normalnie na łeb.
Ha!
Później RK była walona.
Jocie.
Że wolny kop. <laughs>
To...
<clears throat> Także...
Tak. Sylo, to był ten żart sytuacyjny, który był tak głupi, I <laughs> tylko ty się zaśmiałeś w sumie także.
Ja się nie zaśmiałem, tylko powiedziałem takie
A nie, Mlekolud się zaśmiał, co ja
Nie, ja się
haha.
gadam?
zaśmiałem z tej głupoty troszeczkę, tak.
Ja powiedziałem takie tylko haha.
<coughs> Nie, no po prostu masz takie poczucie humoru.
Mam taki
Hehe.
Bo są kilka...
Ehehe.
Nie no,
autośmiech.
Ahaha.
Pietrek! Pietrek, bo ci zaraz wysiedlę stąd, bez kitu.
Wysiedlę cię. Czekaj, bo aż wjechałem w drzewo!
I wszędzie. Stanie w wodzie.
<laughs>
Jak mnie tu obróciło.
Wysiedlę cię.
Ile można?
Chłop zaraz wysiedli, trzeba uważać.
No, no, no.
O.
Ej, ale dogonił tam Sylo was troszeczkę, nie?
Pyk.
Ehehe.
No tak. Bo takie...
No, po co żeś mi tak powiedział?
To był żarcik sytuacyjny. Kto ma wiedzieć, ten wie i zakończmy temat.
Pyk.
Nie ma sensu.
Tak jest.
Jaki temat? O czym ty w ogóle mówisz?
Temat? No taki temat ostatnio chodził.
Dobry temacik.
Jaki temacik?
Pisał do Syla temat.
Uuu, Sylo.
Ouu.
A Sylo nawet nie wie, nieważne.
Który?
<laughs>
Co się
Który po prostu,
Nie
stało tam, się
wiesz.
było tematu.
stało się?
Który?
On już nie wie, który
Który?
No pyk.
nawet, wiesz, tyle ich było.
On już nie wie, który. Tak.
Temacików ogarniamy.
Boże.
Odpisywałeś za mnie Kokson.
Tak, odpisywałem właśnie.
<laughs> Pogód DJ wielki pogryz.
Zastanawiam się, dlaczego nigdy <laughs> nikt żaden nie odpisał, znaczy temat nie odpisał.
To dlatego właśnie.
Właśnie dlatego.
Zostało odpisane.
Bo pisałem dzień dobry. <laughs>
O nie!
Nie!
To się nie dziwię!
<laughs> Jak dzień
To się
Nie, ja muszę
dobry
nie dziwię, że tutaj
odrespić
pisałem.
zero odpowiedzi jest aktualnie.
samochodzik.
Ha.
Nie, no byłyby
O!
Nie no ej, dopiero co ci na pocztę coś przyszło, nie?
odpowiedzi.
No, dwa maili.
O nie! Mlekolud!
Nie, mlekolud,
Mlekolud!
No i co ty się tutaj mi zlagowałeś?
mleko.
Ale dobrze, dobrze.
Ja to w ogóle musiałem F-kę palić i zrespić sobie samochodzik,
Dobrze? Nie dobrze.
<clears throat> Widziałem.
panowie.
No.
Jest! Zdążyłem, ale fart!
A ja nie zdążyłem! Ale fart! <laughs>
A ja zdążyłem i... Słabo zdążyłem, ale jadę, dobra.
Jakby to Sylo powiedział, zdążyłem i się zesrałem.
Powiedział.
No, teraz ja się
Tak.
Nie, tego nie powiedział.
zesrałem.
Ale to chciałoby się, nie?
Dosłownie w tym miejscu. Chciałoby się tak rzec.
Ja nie zdążyłem w dupę jeża.
W dupę jeża.
<laughs> To jest dobry.
Panie Ferdku, nie!
No, kurde!
Zostaw mnie, Shepard! Zostaw mnie!
Wow, dobra.
Zabrakło troszkę, no.
Odejdź!
Los Santos
No, Santos
Ej, nie no, że deszcz musi
Karting Relax Max!
Karting!
padać akuratnie.
Rotax Max!
Panowie, poszliśmy w końcu na gokarty, a tu pada deszcz.
Co? Aha.
No
Wklejamy się
A to zawsze kij w dupę
nie.
znowu na green screenie.
i flash na rampę,
Dopiero co go karty otworzyli po pandemii.
<laughs>
Ja.
No. Już deszcz. No kto widział taki deszcz w kwietniu?
Dobry deszcz. O to chodzi.
Ta śnieg, deszcz to jeszcze luz.
Brum.
No, no.
Ej, co ty dzisiaj śnieg nie miałeś? Czy mi się wydaje?
No i to
Ja
Tak, ja mam.
u nas mocno
też mam. O ja
O, jak to
odpadało.
pierdzielę.
się haczy?
I to już kolejny raz, a w ogóle 2 dni temu ja szedłem, myślałem, krótkie spodenki bym założył, chłopie.
Ja też. My też.
A wiesz, co jest najśmieszniejsze?
Co? No w niedzielę było ciepło.
Że ten śnieg dalej pada. I ma podobno do soboty padać.
Co?
No.
10 stopni jest u mnie.
No widzisz.
Tu jest gdzieś zero.
A tu
Zero
No.
jest... <clears throat>
bezwzględne nawet.
No śnieg pada, normalnie śnieg pada. No drogi białe.
Jak z Sylem gram.
Zero bezwzględne to...
Drogi może nie białe, ale trawniki dookoła są białe.
O.
<clears throat> A to nie ja, co ja powiedziałem?
Pocałuj mnie w dupę, Rudy. Ty będku. Powiedziałeś, że jestem zerem bezwzględnym.
To Hogaty powiedział, ty
A.
To ja
To
tempa głupa
powiedziałem.
przepraszam, Michał.
To ja
pało, no!
To
<laughs>
powiedziałem, ale...
do niego się to należało. Sorry, pomyliły mi się osoby.
Jakie tutaj
O,
Jo dupia, jeszcze
pociski poszły w ogóle,
Sylo, nie wyzywaj
dostałem, no.
klepaki.
Sheparda za moje teksty.
Sorry, Michał, nie chciałem, nie wiem.
Okej, no to dobrze,
Akurat.
Kupię ci 3
jak...
Ale mnie
bita.
No jak słodko.
wysrało teraz na tym deszczu.
O, to jak mi kupisz 3 bita, to...
Albo loda ekipy, co będziesz wolał.
O, ale to nie, to w ogóle.
Za 100 tysięcy papierek.
No.
O.
Tylko nikt go nie kupi realnie.
<clears throat> Jak nie?
Ale wystawić można.
No. Ciekawi mnie to w sumie.
Ta ja kupię i powiem, że kupiłem papierek ekipy.
Kiedyś jak się wystawiało, to trzeba było i tak prowizję od wystawienia przedmiotu zapłacić.
<clears throat> Teraz nic już nie musisz dać.
Nie, na OLX-ie normalnie.
No bo to jest lokalnie chyba, a to się
A tak, ale
No, no.
różni od tego, no.
lokalnie ma gdzie, nie?
Zostaw mnie.
To jest konkurencja dla Elixa chyba taka
Jezus.
Tak, tak.
mocna.
Chyba tak.
Alternatywa, bo OLX teraz też dużo płatnych wprowadził, w sensie
No tak,
A
kilka tylko można w
tak, tak, tak.
mieli fajną tą
miesiącu.
<clears throat> No.
reklamę odnośnie tego tracza
<clears throat>
Oni ogólnie fajnie mieli reklamy z tym.
z Fanatyka mieli teraz fajną
Tak.
I mieli śmieszne te
tą.
Tak,
reklamki.
No, Fanatyk
widziałem, fajna była.
Tak, fajne, fajne
super.
Z traczem, tak.
było.
Kiedyś też były fajne.
No tam reklamy ktoś umie marketing, dobrze.
Ta. No z Habiorem też jakie mieli
No, OLX się wyrabia.
O!
fajne reklamy.
A to tak, to te wcześniejsze.
Sylo, co ty robisz na litość boską?
Wstecznego nie mają te autka. I ten.
<laughs>
I mnie musieli wypchać.
No i Odsonek opowiadał, jak się jeździ na go-kartach.
A kiedy?
No nie ma wstecznego.
Oczywiście przed rok temu był oczywiście, tak?
No tak.
Na go-kartach. A, no dobrze.
On nie opowiadał, że teraz jak jeździł, tylko opowiadał ogólnie.
Ale powiem wam, że u nas są teraz otwarte.
Przestań mi tam wjeżdżać, no.
Mm? Offroadowe go-karty jakieś.
Offroadowe go-karty to się kład nazywa wtedy.
No.
<laughs>
<laughs>
Nie, go-karty tylko takie są offroad, no.
Gnój.
Dobra. A to po czym jeździsz?
Gdzieś widziałem, że to jest, no.
Po polu?
Po piasku, po polu takim jakby, no.
Po polu! <laughs>
No, nie widziałem tego jeszcze, ale widziałem zdjęcia tego.
Jaki boost mi w ogóle się
Powiem ci, że nawet fajnie to wygląda.
No, u Mlekoluda pewnie też się jeździ, ale po
bezsensownie złapał.
Tak.
dworze takimi
Jezus Maria, no.
O Jezu!
go-kartami.
Nie, u mnie się po zewnątrz jeździ.
Na dworze to możesz gówno pozamiatać z chodnika co najwyżej.
O!
Ej, ale
Ho!
Ostro,
No i
ja nie ruszam tego
zaczynamy!
kozak.
tematu drażliwego przy was teraz.
Zaczynamy!
Ale
Znowu z
Nie?
szybciutko, nie?
Mlekoludem.
Ja się
Dobrze,
Ale
nie
Ale zawsze z
dobrze.
szybciutko,
odzywam.
Dobrze,
Mlekoludem jest ten temat.
Nie.
Sylo, ciśnij tam,
Na głupie
Zawsze.
ciśnij tam.
tematy nie reaguję.
Plebs jakiś na dwór wychodzi.
ale szybciutko. Ale szybciutko zamiotło.
<laughs> No,
Ale będzie w
Dobra, dobra.
dokładnie. Nikt
komentarzach, super.
Tak, tak, tak.
normalny na dwór nie wychodzi.
Dzięki widzowie za te
Dawać, dawać, no co jeszcze powiecie?
Tylko na pole.
komentarze.
No.
Dzięki widzowie za te komentarze, podbijacie nam film.
Zasięgi stonks?
Tak,
Ej,
<laughs>
także ogólnie na
nie, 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 dużo więcej było na dworze, sorry.
Co na dworze?
dwór, jak ktoś mówi na dwór, to
Nie, no co ty gadasz za
Nie, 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 na
jest...
głupoty?
Trzeba
Na
pole chodzili.
policzyć to.
pole.
Na pole, na
Ej, rozwiążmy to raz na
Na pole.
pole.
zawsze.
Typie, proszę cię,
Napiszcie w
Cztery
nawet cię nie
komentarzach, czy na dwór, czy
sery, cztery sery.
błaźnij się tam,
na pole.
Cztery sery.
typie, dobra? No.
Trzeba to...
Ale że ktoś teraz zaproszony do ekipy,
Ewidentnie.
Tak, tak, niech pali gumę, na
No właśnie, też mnie zaskoczyło.
No, też widzę.
pewno do ekipy się nie dostaniesz, jak tak
O!
Ekipa.
zapraszasz.
Ty mi zajechałeś drogę, Keklu!
Ty, ale to ty mi prawą stroną, debilu!
Ale ty widziałeś to, wiedziałeś, że mam boosta cały czas w ciebie.
Nie widziałem cię, kretynie!
Ale przecież masz ten pasek, który idzie za tobą.
Kretynie ty!
Nie, nie, nie z której strony ty przecież wyprzedzasz, z lewej, z
Nie ma kretynie!
Wjechałeś mi
prawej?
Nie
centralnie w momencie, kiedy ja
Ale ja nie
wjechał ci kretynie!
wyprzedzałem na prostej.
wiem, z której strony wyprzedzasz!
Kretynie ty!
Proszę się nie kłócić.
Kretynie!
Ale to zamiast jechać prosto, to ty żeś mi zjechał dosłownie w tym momencie, tak wiesz.
Debilu! No, bo se chciałem wziąć zakręt, dlatego zjeżdżam do
Ty, ale z tym kotem ty... Ty.
Lodówka.
No. Go-kartach. Muszę jakieś prawdziwości iść.
zewnętrznej, żeby jechać do
Nara!
A to wyglądało tak, jakbyś idealnie,
wewnętrznej.
O! Ej, ładnie ci poszło, dobra, drugie miejsce, jeja.
wiesz, specjalnie zrobił, chłopie.
Nie!
Nie wkurałem się.
<laughs> Ale ci zrobił! <laughs>
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.